Siemanko, ja nazywam się Dreamy i a, to jest taki odcineczek z serii, że wbiłem dwudziestą piątą rangę. Będę takie wrzucał co jakiś czas, jak mi się uda wbić dwudziestą piątą rangę, bo w tym sezonie udało mi się wbić yy, Surge'a oraz Bea.
Juicy! Hope you like bees!
I teraz Max, ale z Surge'a i Bea nie było odcinka, a to jest taki też mój pierwszy odcinek z głosem, także zostawcie łapkę w górę i suba. To będzie więcej takich odcinków. E, także teraz pokażę wam dwa replaye, albo może ostatni, po prostu ten, w którym wbiłem go na dwudziestą piątą rangę. Także zapraszam do oglądania. Także dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I w przyszłości będzie taka seria dwudziestych piątych rang. Do zobaczenia.